Przy organizacji Rajdu Polski ostatnio bardzo burzliwy okres, między innymi wycofanie się sponsora tytularnego. Jak w tej sytuacji poradził sobie Polski Związek Motorowy, żeby dopiąć wszystko na ostatni guzik przy tej ważnej imprezie?
Muszę powiedzieć, że my rozpoczynamy przygotowania do każdego rajdu na drugi dzień po zakończeniu rajdu roku ubiegłego, więc mamy wypróbowanych komitet organizacyjny, jest ten sam dyrektor rajdu. Ważne jest dla nas sprawa bezpieczeństwa, stąd zmieniliśmy dyrektora do spraw bezpieczeństwa, jest Jacek Bartoś, który przez szesnaście lat był tą osobą najważniejszą w, podczas rajdowych samochodowych mistrzostw świata. Pomaga nam, była Michel Mouton, która zatwierdziła trasę parę dni temu. Co jest dzisiaj dla nas, dla Polskiego Związku Motorowego ważne? Nie tyle problemy finansowe, bo te, tak powiem, zostały pokonane poprzez to, że środki zostaną wyasygnowane prze, przez nas na organizację. Dla nas dzisiaj najistotniejsze, najważniejsze jest to, że rajd chcemy, aby był w Polsce rundą rajdowych samochodowych mistrzostw świata, chcą władze samorządowe i będzie, myślę, dla nas wielką, tak powiem, szansą, aby kontynuować organizację rajdu pod jednym wszakże warunkiem, że kibice będą chcieli działać zgodnie z regulaminem, a więc nie może być to, co było w latach ubiegłych, wchodzenie na trasach, niszczenie upraw, niszczenie i, i, i dewastowanie dróg dojazdowych, aby być jak najbliżej zawodników. Musimy wiedzieć, że sprawa organizacji imprezy typu rajd jest ogromnie kłopotliwa i z punktu widzenia logistycznego, bezpieczeństwa i bez wsparcia i zrozumienia kibiców e, najlepszy organizator nic nie zrobi. Stąd apel, prośba do kibiców. Bądźcie z nami, a, a runda rajdowych samochodowych mistrzostw świata na długo e, zagości w naszym kraju. Dzisiaj możemy powiedzieć oficjalnie, bo mamy potwierdzenie, że Kajetan Kajetanowicz będzie reprezentował Team Lotos i wystąpi w, w samochodach Ford R pięć i rywalizować będzie z W R C dwa. Myślę, że dla mistrza Europy jest to ogromne wyzwanie, ale i, że tak powiem, szansa pokazania, że jest zawodnikiem najwyższej klasy światowej. Wiemy, że startują na stale, na stale zawodnicy w, w W R C, W R C i jest również rywalizacja juniorów, tam startuje kolega Pieniążek. Mamy również zawodnika, który, który startuje w W R C trzy. Z informacji, które napływają do P Z M O T-u, właśnie Między sześć a dziesięć. Mamy nadzieję, że te dziesięć to byłby duży sukces, gdyby polskie załogi wystartowały. Jak powiedziałem, dzisiaj sprawa jest taka, że trasa została zaakceptowana. Ja nie boję się, jakbym powiedział, jakości przygotowania z punktu widzenia sportowego. dwadzieścia jeden odcinków specjalnych odpowiada wymogom, e, jakie stawiane są przed rajdami do Mistrzostw Świata. E, ta arena w Mikołajkach to jest, tak powiem, coś wyjątkowo atrakcyjnego. Baza rajdu, kompaktowy rajd, hotel gołębiewski, wszystko jest z punktu widzenia tego e, bardzo dobre. Dla nas jedynym niebezpieczeństwem jest sprawa zachowania kibiców. Czy kibice będą rozumieć, że są ogromne wymogi w stosunku do organizatora, ale na obszarze dwunastu gmin, e, gdzie odcinki specjalne wynoszą ponad trzysta sześć kilometrów, tysiąc dwieście kilometrów dróg dojazdowych, nie jest możliwe, żebyśmy nie zabezpieczyli, żebyśmy ta, coś to zabezpieczyli, jeżeli kibice nie zrozumią, że tyle samo, co od nas zależy od nich, czy będziemy mieli w przyszłym roku. A więc jeszcze raz apel do kibiców, przestrzegajcie reguł i zasad właściwego zachowania na rajdach.